Kolejny
Elowina na live'ie. Kolejny.
Elwina. My tylko taki krótki, jakby co, właśnie w tamtym macie komentarze. My musimy wam udostępnić.
Udostępnimy je właśnie rano, bo dzisiaj jesteśmy zmęczeni.
No, a to jest łyżka do zupy. <laughs> Jakby
Tylko świecące.
my się chcemy pośmiać i idziemy spać.
Tak.
Jak wy śpicie też i widzimy się rano. Może, że ktoś rano będzie te filmiki oglądał.
Nie wiadomo.
Dziękuję. Nie wiadomo. Może
A tak de facto pewnie się pytacie. Nagrywamy to o 24:37. No, mów dalej.
właśnie my chcemy dla was dobrze, żeby mieli najwięcej filmików. Znacie chyba, niektórzy znają może Wojana. No to Kalucha, to
Kalucha, Friza i tak dalej.
oni mają dużo filmów i my też się postaramy, żeby było też z gry, a nie tylko z życia.
No
Tylko takie gry telefoniczne nie możemy. Może, żeby
tylko musimy jeszcze ogarnąć, jak wam udostępnić ekran z tej gry. To ogarniemy jutro.
albo innym dniem.
Albo no.
Bo jesteśmy zmęczeni, widzicie, jesteśmy w piżamach, w namiocie, na materacu, patrzcie, tutaj leżymy.
W łóżku, w namiocie. No. Materac. Elo. Chwileczkę jeszcze wam pokażę, że to serio jest. O. I namiot, proszę bardzo. To jest nasz cień telefonu.
No bo jest.
Dzień dobry.
Tutaj mamy oczywiście naszą ładowarkę Power Bank.
Czekaj, no, pokaż teraz.
Power Bank.
Pokaż, ile ma procent. 91, jak widzicie, czyli starczy nam na noc, żeby się telefon do maksa ładował. Bo tak, nagrywamy z telefonu, bo tamten live'ik też był z telefonu, ale zapomniałam powiedzieć, bo no i Nathan powiedział, że to z kamery, ale zapomnieliśmy powiedzieć, bo się pomylił.
No bo tak, każdemu ma prawo.
Tak. No dlatego przepraszamy, jak będzie zła jakość, bo nagrywamy z telefonu. Jak znacie Smajsloano. No to na razie. No. Mów, mów.
Zatrzymało się.
Nie, już leci. No. Mów.
A jak właśnie są ludzie z Ukrainy, albo
No, teraz.
jak właśnie my, wy macie kogoś z Ukrainy, to bardzo dziękujemy. Wam zostawimy serduszko, jak napiszecie w komentarzu, bo Ukrainie teraz trzeba pomagać. <laughs>
Pomóżcie mu odkręcić bidon.
Tak, zostawcie dużo subskrypcji i no, to wtedy odkręcę w następnym filmiku.
I łapek w górę oczywiście. Cześć. Ja jeszcze się z wami pożegnam.
Tak, pomóż mi.
Cześć.